Siemaneczko, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny film z Fortnite i dzisiaj wam pokażę, w jaki najprostszy sposób zdobywać punkty na arenie. Oglądajcie do samego końca, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, a już wam nie przedłużam. Ok, a więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, musimy polecieć na koci kołcik. I lecimy dokładnie na o ten domek. Oczywiście zbieramy sobie jakąś broń i robimy to, co potem pokażę. Ok, ja wylądowałem i najczęściej tutaj znajduje się skrzynia. Więc otwieramy ją, bierzemy sobie lód i idziemy dalej. I stąd bierzemy sobie wszystkie te pudełka, otwieramy. Ok, i ostatnią czynnością, którą robimy sobie tutaj, to idziemy dokładnie w to miejsce. To jest poradnik dla tych słabszych graczy. Tu możemy sobie oczywiście zabudować, no bo chyba ci słabsi gracze tak za bardzo nie podjeżdżają, tylko wolą pokampić. A więc tutaj nas, was na pewno nie zauważą. A więc polecam zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję tam na dole. No i zapraszam Was na Discorda, link w opisie.
Okej, a więc jak widzicie, ja sobie tu ciągle kampiłem i zostało nam tylko dwadzieścia siedem osób. A więc jest to bardzo dobra taktyka, szczególnie jak ktoś jest słaby w tą grę, na przykład taki jak ja, no to to się bardzo opłaca. Bo niby nie dostaliśmy żadnych punktów, ale dwadzieścia sześć osób tylko zostało.